Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety bogatych zbiorów i przepisy na pyszne dania. Kiedy pojawiło się pytanie, co zrobić z mokra działka, mistrzowie zalecają wykonanie systemu odwadniającego. Jest przydatny na każdym obszarze, ponieważ całkowicie eliminuje nadmiar wilgoci. Instrukcja podpowie właściwa technologię ze szczegółowym opisem. Najpierw należy wykopać doły w odległości pięć do sześciu metrów od siebie o głębokości jeden i pięć dziesiątych metra. Następnie łaczy się je ze sobą rowem o głębokości jeden metra. Pozostaje około jedna trzecia dna do pokrycia geowłóknina i wypełnienia do powierzchni gruboziarnistym kruszonym kamieniem. Jest to najprostsza konstrukcja do sezonowego odwadniania. Zwykle wystarcza do częściowego odwodnienia terenu. Tylko na nim nie będzie możliwe angażowanie się w budowę z wylewaniem głębokich fundamentów. Podnoszenie gruntu. Podnoszenie gleby nie jest najłatwiejsza, ale niezawodna metoda. W tym celu najpierw usuwa się część gleby na głębokość pięć dziesiątych metra. Następnie na powierzchnię nakłada się zasypkę z piasku i drobnego żwiru, aby zapobiec skurczowi. Na koniec można położyć warstwę żyzna na kolejne pięć dziesiątych metra. Takie prace wykonywane S A przy użyciu specjalistycznego sprzętu. Dlatego właścicielom działek zaleca się je tylko na małych obszarach. W przeciwnym razie tylko zespół mistrzów poradzi sobie z drenażem. Sztuczny zbiornik. Na pytanie, jak osuszyć wilgotna działkę, specjaliści radzą zrobić sztuczny zbiornik. Tylko jego głębokość powinna znajdować się poniżej poziomu wód gruntowych o pięćdziesiąt do siedem przecinek zero centymetrów. W takim przypadku sami go wypełnia, a reszta terytorium stanie się odpowiednia do sadzenia i kształtowania krajobrazu. Rozmiar sztucznego zbiornika może być niewielki, najważniejsza jest odległość do dna. Czasami zastępuje się go studzienkami drenażowymi w rogach, ale stanowi to potencjalne zagrożenie dla ludzi. Wokół tego miejsca można sądzić rośliny kochające wilgoć i zapomnieć o stałej wilgoci. Wilgotna działka w daczy jest problemem dla człowieka. Tutaj również można zapomnieć o budowie domu lub sadzeniu bujnej zieleni. Nieskomplikowane działania pomaga poradzić sobie z problemem, a następnie zająć się własnym krajobrazem.